I Wanna Fall. Bright Side, czyli część pierwsza, autorstwa Aleksandry Nil. To książka, w której występują niebezpieczne typy, szybkie kobiety, piękne samochody.
Albo odwrotnie.
I lećmy, co tak naprawdę się tutaj dzieje. Główna bohaterka, czyli Lea, Lea, Lea Skywalker. Lea wyjeżdża na kolejny etap swojej edukacji, tym razem do koledżu w Nowym Orleanie. Lea ma brata, brata bliźniaka, chyba,
Trylogia Hell referency.
który chodzi na te same studia. Lea podejmuje studia prawnicze, ponieważ tego chce od niej jej matka, która jest bardzo taka wymagająca i nieczuła w stosunku do niej. Od samego początku książki matka ciśnie Leę i w zasadzie cały czas jakoś tak ją shaminguje. To mówi, że jest za gruba, to, że za głupia i generalnie bardzo żałuje, że nie urodził jej się Cristiano Ronaldo, bo taki jest poziom jej oczekiwań względem swojego dziecka. Lea zatem opuszcza dom, żegna się także ze swoim byłym chłopakiem, Harrym, chłopakiem, z którym gdzieś tam coś tam teges, ale teraz ich związek zostaje zawieszony, ponieważ ta leci sobie totalnie dać. Nie, no tak naprawdę uznają po prostu, że będzie to duża odległość i gdzieś tam spróbują to utrzymać, ale
Czas pokaże, czas pokaże.
w przeciwieństwie do trylogii Hell, na tę główną atrakcję fabularną nie musimy czekać do połowy pierwszego tomu, bo wyścigi samochodowe dzieją się od razu. To znaczy, Lea trafia na miejsce i już po chwili ląduje na pierwszym nielegalnym wyścigu. Tutaj też na tym pierwszym zapoznawczym evencie poznamy w zasadzie wszystkie postacie, które będą się w tej książce liczyły i powtarzały. Pierwszym przystojniakiem będzie Sweater. Sweter. <laughs>
Może i ten sweter jest wieśniacki, ale taki właśnie ma być.
Sweeter, no nieważne. Sweter się przedstawia, gadka szmatka i już po chwili poznajemy najważniejszą męską postać tego uniwersum. I jest to standardowo ubrany na czarno chłop, który tu cytat wygląda jak Bóg. Pojawia się tam i zaczyna gadać. I tak poznaje się z naszą bohaterką. No i ten skąpany w czerni Pan Bóg twój zaczyna od zaproponowania dragów bratu naszej bohaterki.
Siema, chcecie kupić jakiś fajny towar?
Na co ta jest bardzo oburzona i zakazuje tego robić, bo jest przeciwna narkotykom, szczególnie że jej brat miał z tym spore problemy w przeszłości.
To szmata, suki nie chcę znać.
No i wszyscy są z tym w miarę okej i puszczają po prostu Gibbona w obieg, bo apparently marihuana nie jest narkotykiem.
Skoro nawet w Tesco możesz kupić lówkę.
Przynajmniej tak uważają nasi bohaterowie. Kolejną postacią, która tutaj się nawinie, jest Hitter. Hitter Bands. Heater. No nie wiem, jak się czyta to imię. Hitter. No i to jest, kochani, laska tego króla wyścigów, boga czarności. Jej imię zobowiązuje, to znaczy Laska jest totalnie nagrzana, non-stop i taka wściekła i wszystkich zaczepia i generalnie jest taką wredną babą, bardzo przerysowaną też, ale do tego dojdziemy. W akademiku Lea razem ze swoją przyjaciółką zaczynają się tam rozgaszczać i pojawia się ich współlokatorka, którą jest Rachel. Rachel nie Rachel.
O Boże.
Laski się poznają, chwilę później Lea wybiera się na zakupy. Przy kasie pojawia się problem, ponieważ nasza niunia nie może kupić fajek, a konkretnie odmawia jej tego sprzedawczyni ze względu na to, że nie skończyła ona dwudziestu jeden lat chyba w Stanach jest takie prawo.
siedemnaście.
No ale tutaj przychodzi wybawienie, bo za nią w kolejce pojawia się ten chłopak ubrany na czarno i bajeruje tę biedną kasjerkę, żeby sprzedała młodej szlugi.
Policja. Proszę czekać.
No i misja zakończona sukcesem, więc wychodzimy ze sklepu, a przed sklepem deszcz, a przy mnie ona, ona przy mnie jest, nie. Ta dwójka staje przed sklepem, zaczyna jarać szlugi i chłop w końcu proponuje jej podwózkę. Dowiadujemy się też w tym miejscu, że typ ma na imię Rice. Rice and Shine, aura z kosmosu. Lea z Rice'em ładują się do auta, które zapierdala w zasadzie tak jak i fabuła w tej książce. Po pierwszym dniu nauki ekipa brata Lei, jej przyjaciółki, Rice'a, dziewczyny i tam jeszcze swetra idzie sobie coś zjeść do knajpy. I tutaj inaczej niż w wielu tych książkach nie trzeba jakoś specjalnie czekać na to, żeby ta jasna i ciemna strona mocy i bohaterów, którzy występują w tych książkach, zaczęła się bujać razem. Oni jakby od początku zaczynają być w zasadzie taką jedną ekipą. I zawdzięczamy to bratu Lei, bo te wszystkie chłopy, co się ścigają, to są jego koledzy. Jaką postacią jest Rice? Ktoś pyta się go przy stoliku, co zamawiasz, Rice? A on mówi, chuj wie, pal gumek. No i w trakcie tego wspólnego posiłku Hiter się zagotowała, hehe, i chciała pobić jakąś biedną dziewczynę, bo ta patrzyła się na jej chłopaka.
Co się patrzysz, parwodenta, kurwa? Ludzika z Delmy nie widziałeś?
Wszyscy stwierdzają, że ma ona problemy z agresją, ale tak już po prostu musi być. No i ta gorąca, obrażona wychodzi z knajpy, a Lea razem z Rice'em idą zajarać, bo to jest ich firmóweczka. Jeżeli cokolwiek w tej książce się dzieje, to albo zaczyna się od tego, że Lea razem z tym typem idą jarać, albo kończy się tym, że razem z tym typem idą jarać. I to jest z jednej strony takie, wiem, że ma być mroczne i jakieś takie wbrew zasadom, ale też jest trochę anticlimactic. Trzeba by to trochę uwspółcześnić. Powinni mieć chociaż eszluga. No.
Ty gościu, palenie zabija.
Po powrocie do akademika Rice dalej gada z Lilą i zaczynają tak nazywać i przekręcać jej imię, więc dla niego to jest Lila, bo nie wiem, lubi niskie blondynki z przedłużanymi włosami. No i nasza dziewczyna chciałaby go trochę poznać, więc pyta go Rice, a co lubisz robić? A on odpowiada, przyjebać se w nos. No dziewczyno, bierz ten pierścionek. Po tym wieczorze Lila pierwszy raz dostaje jakąś dziwną wiadomość o tym, żeby nie wtrącała się w nie swoje sprawy i postanawia to zignorować. Kolejnym canon eventem dla nas będzie przyrządzanie sałatki.
Ale emocje!
Tak, bo Rice chce zrobić prezent swojej dziewczynie i przyrządza sałatkę. Lea mu w tym pomaga, więc robią razem sałatkę i jarają przy tym szlugi, żeby nie było zbyt zdrowo. Heather w końcu przychodzi i po trzech sekundach stwierdza, że coś jej wypadło i może sobie tę sałatkę zostawić na później, bo ona musi lecieć. Tak, w ten sposób książka komunikuje nam, że ten ich związek ma wady. No dobra.
Lila.
Dochodzi w końcu do wniosku, że to prawo to nie są jej wymarzone studia i prawdopodobnie będzie musiała w końcu z nich zrezygnować, a to spowoduje, że rodzice odetną ją od pieniędzy, więc będzie ich potrzebować dużo bardziej. Znajduje zatem pracę jako barmanka. No a jako że w tym Nowym Orleanie żyją łącznie jakieś cztery osoby, to do baru, w którym pracuje Lea, wbija się Rice i jej brat i ktoś tam jeszcze, bo to jest ich ulubiona knajpa. Przychodzi też Heather, bo to jest knajpa, której właścicielem jest jej stary.
Co za przypadek.
No, nie dało się tego lepiej pożenić. Heather jest bardzo niemiła dla Lei, na co Rice postanawia zareagować stanowczo i zaprosić Lilę na szluga. Do naszej świeżo upieczonej barmanki dzwoni matka i mówi: lekcje odrobione?
Stachu?
Lekcje posprzątałaś w pokoju, kurwa? No jest koszmarnie przerysowaną postacią, w sensie ta Lila coś tam mówi: mamo, zapytaj co u mnie, a ona mówi: pal gumę. No jakby ta matka po prostu robi wszystko, żeby jej córka ją znienawidziła i na złość jej porzuciła edukację, którą ta jej forsuje. Spoiler alert! Po jakimś tam czasie Lila zostaje zaproszona na wyścig. Wyścig, w którym bierze udział Sweter. Na miejscu standardowo leje się alkohol, ludzie tańczą.
Ruszają biodrami.
Dzieje się rzecz dla mnie zupełnie niespodziewana, to znaczy Sweter ten swój wyścig o dziwo przegrywa. Nie każdy ma całkowity plot armor w tej książce. Do Lei za to podbije jakiś chłop, żując wykałaczkę i powie, żeby uważała na tego Rice'a i wszystkich tutaj, bo to nie są odpowiedni ludzie do zadawania się z.
Grząskie kurwa tereny.
No ale tę sekwencję przerywa nalot policji, oczywiście, że tak, więc teraz wskakujemy do aut i uciekamy przed policją i Lea siedzi w aucie z Rice'em i jest jak... No chce mieć z nim dziecko albo od razu pięć. Po kilku dniach siedzenia w akademiku, udawania, że się uczę i scrollowania TikToka, Lila dostaje wiadomość.
Hej bestie. Chciałabym wam przedstawić historię, która jawnie pokazuje, że jeden człowiek może zrujnować ci budowanie relacji romantycznej.
Wiadomość tym razem od Rice'a, zatytułowaną Ty i ja dziś w nocy, samochód i fajki. Co mogłoby być bardzo dobrym tytułem tej książki, bo w zasadzie opisuje całą fabułę. No więc pod osłoną nocy wskakują do auta, jadą, słuchają Lil Peepa, grają w teledysku, palą szlugi i tak dalej, i tak dalej. Gdzieś tam się w końcu zatrzymują, wyłażą i zaczynają tańczyć i rozmawiać ze sobą. Generalnie ten chłop, ten Rice, y, robi wszystkie możliwe ruchy sugerujące, że za chwilę dojdzie między nimi do pocałunku, po czym odpala szluga i mówi: No i odpycha Leję od siebie.
Gotcha.
Następnie wsiadają do auta i jadą na jakąś imprezę. I Lea zaczyna się zastanawiać, o co chodzi temu chłopakowi, dlaczego on wysyła takie sprzeczne sygnały. Girl, come on. Typ dosłownie jest w związku, który prawdopodobnie mu nie siedzi, spotkał sobie nową laskę, która mu się spodobała i basically to sprawdza sobie, jak bardzo może ją teasować i do czego się posunąć, żeby tak naprawdę samemu sobie odpowiedzieć na pytanie, czy zrywać z tamtą, czy nie. No ale przecież jej nie pocałuje, bo to byłoby już deklaratywne, a tak to zawsze można powiedzieć, no co ty, to tylko moja koleżanka taka kurwa małolata, co ty świrujesz.
Taka była konwencja.
Obrzydliwe. No ale tak, Leia zostaje takim benchmarkiem tego, na ile dopaminowo opłacalne dla Rice'a jest zostawanie w związku ze swoją dotychczasową dziewczyną. Natomiast pojechaliśmy na imprezę. Na miejscu jakiś typ podbija sobie do Lili, Lei i mówi:
Siema koleżanko, masz ochotę zapalić Malborasa, może trochę Coca-Coli?
no ale standardowo, jak w każdej takiej książce, przychodzi Rice, robi <clears throat> i tamten mówi:
Wywalić go sobie! Zostaw mnie! Zostawcie mnie, halo! Policja!
przepraszam, wasza pierwszoplanowość, nie wiedziałem, że to ty, już sobie spierdalam. I to jest w tych książkach jakoś koszmarnie nierealne. Znaczy, w rzeczywistości rzadko jest tak, że ktoś ma aż taki influence i pogłos, żeby typy dosłownie przed nim uciekały. Nawet jeśli by tego bardzo chcieli, to nie, to się nie dzieje. Z reguły taki chłop powiedziałby, no a co ty, kurwa, a kim ty jesteś? Lea pyta się swojego Rice'a, czy mogłaby zarzucić kółko na tej imprezie, bo w sumie to ma ochotę, a on mówi: daj se mała, co będziesz.
Weź pigułkę!
Ugh. Generalnie robi się to tutaj dość obleśne. Opisy tego, co tu się dzieje i jak postacie się zachowują, to, się, to tak nie wygląda. A może wygląda, może... Mm. Dobra, ekipa idzie coś tam grać w karty, następuje jakaś szybka napinka, a następnie zaczynamy gadkę o wyścigach samochodowych z Jakuzą w Japonii, <laughs> tak, ku...
Tokio codziennością jest jeżdżenie metrem.
Bo przecież, jeżeli pozycja kultury popularnej dotyczy wyścigów samochodowych, to musimy udać się do Japonii, bo to jest kurwa obowiązkowe. Dobra, Wiktoria ląduje w końcu w swoim pokoju i dzwoni do niej jej były chłopak Harry, a może bardziej Horny, bo ewidentnie chodzi mu tutaj o coś na tej kamerce i zaczyna namawiać biedną dziewczynę, żeby ta mu wysłała jakieś swoje fotki i tak dalej. Lea się obraża i tego nie robi. I you go girl, bardzo dobra decyzja. Chwilę później znowu podbija do niej Rice i znowu ją zaczyna jakoś tak teasować i podpuszczać i sprawdzać, czy ona by chciała, bo jakby chciała, to może by zerwał z tamtą, ale jak nie, to w sumie mu się nie opyla. I wow!
Laska się go pyta, o co ci chodzi? I to jest w ogóle tak breaking wydarzenie. To jest, to jest coś, co mnie zmiotło w tej książce, że ona robi to, co powinien zrobić człowiek w tej sytuacji. W sensie zapytać się go, co się dzieje, a nie pozwalać sobą manipulować i zostawiać wszystko w domyśle. Na co powstaniec powie, że z Heather to już koniec, tylko ona jeszcze o tym nie wie.
A jak?
Te, taki drobny detal. Co dalej? Dalej ma miejsce impreza halloweenowa, na którą przychodzą no, wszyscy, którzy biorą udział w tej książce. Rice mówi Lili, że zerwał w końcu z tą dziewczyną i jej to ogłosił, ale w sumie to przyszedł tu z nią, bo, bo nie wiem, wiąże ich jeszcze kontrakt z agencją marketingową i muszą utrzymywać, że są razem. No coś w tym stylu mniej więcej. Między tą naszą zakochaną dwójką dochodzi tu w końcu do jakichś takich naprawdę ostrych scen, to znaczy zaczynają się tam do siebie zbliżać, ale już była dziewczyna Heather zauważa to i robi im awanturę, bo myślała, że on z nią zerwał dlatego, że potrzebuje sobie to przemyśleć, a tak naprawdę to znalazł sobie po prostu inną. Na miejscu pojawia się też ten chłop od alertów R C B, które wysyłał do Lili o tym, żeby na siebie uważała. Dostaje wpierdol i w sumie to kończy jego wątek na tej imprezie. Lea z Rice'em są już w zasadzie parą, ale nieoficjalnie. Heather już nie jest z nim, ale za to nienawidzi Lei i cała ekipa postanawia, że lecimy do Tokio na wyścigi z Jakuzą. Żeby tego dokonać, należy najpierw odwiedzić dziadków Swetera i tam ma miejsce obowiązkowa scena, w której ona i on wpadają do wody, bo była tam woda i zaczynają się w niej całować. Czemu każda książka o romansie musi zawierać pocałunek w wodzie? I don't know. Z domu dziadków na lotnisko i z lotniska stolicy wyścigów samochodowych, nielegalnych, ulicznych, szybkich wyścigów samochodowych. I teraz będzie garść informacji. Na miejscu powita ich Hiroto i jakieś dwie Azjatki, bo Takeo robi imprezę. I Takeo jest też szefem Jakuzy. Tak, kurwa, jakiś pięciu ćpunów z Nowego Orleanu zna szefa Jakuzy i zostało do niego <laughs> zaproszonych na melanż. Może ja za poważnie traktuję Jakuzę? Może Jakuza nie istnieje też? Jest taka opcja, czy nie?
Dalej lwie z Ginzy.
No dobra, na tej imprezie u króla Japonii Lea wpada mu w oko, a przynajmniej tak jest to interpretowane. Potem nasza kicia z, razem z Rice'em idą pojeździć na deskorolce, ale Rice nie umie jeździć na deskorolce i się wywraca.
Źle stałeś.
Źle srałem!
Chwilę później wywraca się też Lea i to dużo bardziej dotkliwie niż on. To sprawia, że nasza dwójka trafia do pokoju, a tam Rice przykłada jej Do nogi obolałej, a potem trochę wyżej, a potem jeszcze trochę wyżej i, i jeszcze trochę wyżej i tak aż na szczyt Lili, kurwa. Całe to zajście na szczęście przerywa jakiś telefon
No słucham.
No dzwonię po garaż ogrodowy, ku...
i wszyscy muszą zgromadzić się w garażu. Dlatego, że ten P K O, szef Jakuzy, proponuje wyścig i znalazł dla Rice'a przeciwnika godnego. W tym garażu stoją sobie jakieś samochody, jest też szef Jakuzy i próbuje zrizować sobie Lilę i mówi do niej: lubisz samochody. No i coś tam jeszcze gada i łapie ją za dupę i Rice go wali na łeb i tutaj są jakieś chyba różnice kulturowe. Apparently chłopaki się nie mogą dogadać. Dobra, okazuje się, że to P K O będzie wrogiem i przeciwnikiem Rice'a w wyścigu, bo jak sam mówi, tak się załatwia sprawy w Tokio. Trasa wyścigu poprowadzi nas od Sensoji do...
戦争ジェイアイ渋谷。
Czyli dosłownie przez środek miasta, środek Tokio. Oni będą się ścigać. No dobra. Dosłownie minutę później już zaczyna się ten wyścig, tu nie będzie żadnego napięcia. Chłopaki rajdowcy stwierdzają, że mają taki kurwa plot armor, że żeby to było ciekawsze, to pojadą tę trasę z zawiązanymi oczami, a nawigować będą ich jakieś dupy, które usiądą z nimi na przednich siedzeniach. <laughs> Bo tak się załatwia sprawy w Tokio. Genialne, kurwa, co za hugokopter. Siadają dziewczyny i mówią tam:
Czwórka w lewo, szóstka w prawo, dwójka do przodu.
musimy uratować Hugolinę i dzieci. A, tak. Y, ktoś się zastanawiał, jaka dziewczyna pojedzie z Rice'em z zawiązanymi oczami? No oczywiście, że będzie to Lilka. Jadą, coś tam, mają jakieś kolizje, problemy. Ostatecznie wyścig kończy się remisem, co chłopaki z Nowego Orleanu uznają za spory sukces.
Remis! <laughs> Czyli co? Czyli niepokonani!
I bezpiecznie wracają do domu. Mniej więcej od tego momentu nie reluję z tą książką, to znaczy wszystko tutaj zacznie się już robić tak naciągane i absurdalne. Lea i Alice, bo tak się nazywała ta jej przyjaciółka, jadą sobie pojeździć autem i przez przypadek trafiają na miejsce wyścigu, w którym przez przypadek też zaczynają brać udział i przez przypadek też kurwa go wygrywają! No i wszyscy są oczywiście w szoku, gdzieś tam pojawia się ta Heather i Lila z jakiegoś powodu totalnie dąży do eskalacji konfliktu z nią, tak to bardziej ona teraz na nią szczuje niż tamta.
Ale pani Połamie cię!
Ten speedrun fabularny do wydarzenia, które już chyba wiemy wszyscy, że musi się stać. To jest dość oczywiste, że skoro Lila zaczęła się ścigać i się nie lubi z Heather, która się ściga, to to tak, to znaczy, że jej były przyleci do Nowego Orleanu sprawdzić, co u niej.
Ale jak to?
Więc ląduje tu ten biedny Harry, odbija do Rice'a i Lilki i całej reszty ekipy i coś tam zaczyna się odgrażać i w ogóle być strasznie zły na tą swoją byłą dziewczynę, że nie wiem, przerwała ich strajka na snapie, a miał już ponad sto punktów. Rice w ogóle zaczyna go bić i Nikt na to nie reaguje. Ten młody krzyczy, że będzie się z nim ścigał, co w końcu ma miejsce. Rozbija się i złomuje swojego Mercedesa, którym tu no właśnie co, przyleciał? No i wszyscy patrzą na tego pobitego i zezłomowanego chłopaka i stwierdzają: naraz fartem, typie chciałeś być tu hartem, a jesteś tym żartem. Lila z Rice'em odjeżdżają i zaczynają się dymać na masce auta, jeśli dobrze zapamiętałem. Jakoś trzeba było odreagować to, że pojawił się i były. Do naszej świeżo upieczonej kierowczyni przyjeżdżają w końcu rodzice, którzy zorientowali się, że ta coś za bardzo nie opowiada im o tym, jak poszedł ostatni egzamin i wywiązuje się między nimi kłótnia, do której dołącza też Rice i też się z nimi kłóci. Ta matka w końcu stwierdza, że w sumie to ona już nie ma córki i opuszcza lokal. To się raczej musiało tak skończyć. Komunikacja między tą matką i córką była prowadzona no wręcz nierealnie źle. Żeby młodej nie było smutno, to chłopaki w prezencie ofiarowują jej tam jakieś E czterdzieści sześć stare do ścigania się, bo oni akurat wspierają jej pasję do nielegalnych wyścigów ulicznych. No i tu teoretycznie pod koniec jeszcze się dzieją jakieś rzeczy, ale skipujemy to, bo w zasadzie wszystko do wyścigu z Heather jest po nic. W trakcie wyścigu Lea wychodzi na prowadzenie, już ma być wszystko elegancko i nagle jej auto przestaje móc hamować i biedna się rozbija.
Who would have thought? Not me.
Heather skonfrontowana przez chłopaków ostatecznie przyznaje się, że to Max, czyli ten chłopak od S M S-ów, zepsuł auto młodej, bo w ten sposób chciał jej wytłumaczyć, że wyścigi są niebezpieczne. Też gratuluję. No i Rice jedzie się z nim spotkać, skonfrontować i podbija do niego, a tamten wyciąga dziennik Toma Riddla i zaczyna mu czytać. I Rice jest: o nie! Przestań czytać mój dziennik, to boli, o Boże! Chwilę później nasza parka porozmawia o przeszłości Rice'a, który coś tam miał trudne dzieciństwo i był z domu dziecka i ten Max był jakimś jego przyjacielem na początek, ale potem Rice się zrobił lepszy i to już nie jest jego przyjaciel i bardzo chcą nawzajem sobie wszystko zniszczyć i zabrać.
Doceniam przyjacielski gest mojego byłego wroga, gdyż od dziś wspólnym naszym wrogiem jest były mój przyjaciel.
Bo apparently dalej są w piaskownicy. Gdzieś tutaj nagle się dowiemy, że w międzyczasie Rice jeszcze raz napierdolił tego Harry'ego, który już, nie wiem, dajcie mu spokój, niech on se po prostu wróci do domu.
Ja jestem zupełnie z innej gliny, zupełnie chyba z innego świata.
A fabułę pierwszej części kończy scena, w której Lila znajduje fragmenty dziennika swojego ukochanego i nagle słyszy wielki wybuch, takie I dowiaduje się, że to Rice jechał autem i miał poważny wypadek. Trafia na miejsce, a tam koniec pierwszego tomu. Fajnie, że jest książka o wyścigach samochodowych. Pewno jest dużo osób, które lubią taką tematykę. Szkoda, że jest tak przewidywalna w narracji, która tu się pojawia. Tak z połowę to się czytało nieźle. Momentami człowiek robi wielkie oczy na niektóre sceny opisywane w środku, ale do końcówki mam chyba największą sprutę. Za, za, za szybko pewne rzeczy eskalują do, do poziomu, który nie został gdzieś tam wcześniej odpowiednio zarysowany, ale ja się czepiam. Książka daje content, można se dać. Pozdrawiam. Czy będzie druga część? Pewnie tak, bo aż jestem ciekaw. Skoro już było Tokio w książce o wyścigach, był już wyścig z Heater, no to jeszcze musi być wyścig pewnie Maxa z Rice'em i on pewnie będzie kurwa w kosmosie, żeby przebić to, co było w pierwszej części. We will see.